Ja, o, przypo-, ja pierwszy raz zostałem sty-, no, raz mnie, raz byłem zgaszony w życiu. Raz byłem w życiu zgaszony, miałem wtedy z siedem lat, nie? Z siedem lat idę do szkoły, jakiś jeden z pierwszych dni w szkole, poznałem jakąś tam ekipę w szkole, pierwsza klasa, więc wiesz, zajebiście. Idziemy z ekipą na jakiś plac zabaw i nagle, nagle powiedziałem kurwa, nie? Po prostu. I chłop nagle podchodzi jakiś randomowy i mi mówi, cię zrobiła, hehe. I wszyscy pompa. Ja mówię, kurwa. Powiem, jak na, jak na tamten czas, niezłe, nie? Nie, niezłe i ciekawe. I kurwa miałem takie, co jest ty? No takie kurwa, takie, no takie, mówię, co jest grane, nie? No. Takie, wow. Później mu włożyłem łeb w piaskownicę i się udusił piaskiem, skurwysyn. Nigdy więcej tak do mnie nie powiedział.